Dzień dobry, witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej na spo- ze spotkania Motor Lublin Olimpia Zambrów. Tradycyjnie zaczniemy od trenera gości. Proszę bardzo, panie trenerze.
Gratuluję panu, panie trenerze, zwycięstwa, gratuluję drużynie Olimpii Zambrów. Myślę, że udany bądź co bądź rundy jesiennej jako beniaminek. Punktów nabił tyle, że spokojnie może się włączyć w przyszłej, w przyszłej rundzie o walkę o tą przynajmniej ósemkę. Ja powiem tak, no, w takiej chwili ciężko jest naprawdę zebrać jakieś logiczne myśli w całość i sformułować jakieś tezy. Powiem, że bardzo się cieszę, że się runda już kończy. Co mogę powiedzieć, to że zespół Motoru przestaje od dzisiaj istnieć w takiej formie, jakiej jest. To mogę powiedzieć. Dziękuję.
Proszę bardzo.
To znaczy mógłby pan rozwinąć jeszcze?
Pytania później może.
Tak.
Proszę bardzo, panie trenerze.
Na pewno potrzebowaliśmy tych punktów, tak samo zresztą jak i Motor, jak, jak tlenu, przed, przed tą przerwą zimową, żeby, żeby te ósme miejsce nie odskoczyło. Cieszę się ze zwycięstwa. Myślę, że po niezłym meczu w pierwszej połowie. W ogóle ten mecz zaczął się niefortunnie dla nas już przed meczem, bo Piotrek Czapliński doznał kontuzji. Mateusz musiał go zastąpić i, i spisał się bardzo dobrze. Później stracona bramka na samym początku, gapiostwo i niezła gra w pierwszej połowie, bo, bo, bo mieliśmy inicjatywę i stwarzaliśmy sytuację. W drugiej połowie w sumie z niczego wyrównaliśmy i ten mecz zupełnie się odwrócił. Potrafiliśmy przejąć zdecydowanie inicjatywę, stwarzać sytuacje i najważniejsze, yy, najważniejsze wykorzystywać je. Cieszę się, że, że, że te zwycięstwo tutaj pierwsze w Zambrowie. Yy, mam nadzieję, że to doda nam wszystkim i w klubie, i w drużynie jeszcze więcej, więcej chęci i animuszu do, do, do dalszej pracy.
Dziękuję. Są jakieś pytania? Proszę bardzo.
No, do trenera gości, jakby pan mógł rozwinąć sprawę.
Ja i tak powiedziałem jedno zdanie, być może za dużo. Proszę mnie tu nie podpuszczać, to są nasze wewnętrzne sprawy, o, o, o szczegółach będziemy na pewno informować opinię publiczną, szczególnie lokalną, natomiast no, zwyczaj mam taki, że zawsze zawodnik numer jeden, a potem dopiero media.
Dziękuję. Są jeszcze jakieś pytania? To dziękuję bardzo.
Co się stało z, co się stało z Motorem w drugiej połowie? Bo tak szczerze powiedziawszy, to duże zaskoczenie.
Prowadzimy jeden zero, Maciek Tataj ma sytuację na dwa, potem mamy kolejną sytuację, Młody Wolski i Maciek do spóły mają na kolejną sytuację, nie strzelamy. I to nie jest tylko Motor w drugiej połowie w Zambrowie, tylko to jest Motor po stracie bramki w Mielcu, po stracie bramki w, w Łowiczu. Można wyliczać w tej rundzie właśnie, jak reaguje drużyna po stracie bramki. Jest wszystko poukładane w momencie, kiedy tracimy bramkę. Brakuje ludzi z charyzmą, z charakterem, ludzi, którzy wezmą ten zespół w momencie, kiedy nie idzie, pociągną. Myślę, że no, pod tym kątem, nie tylko pod kątem umiejętności piłkarskich, ale również, a właściwie przede wszystkim od strony mentalnej trzeba tutaj patrzeć na to, na to, kogo tu ewentualnie dobrać wiosnę, na wiosnę, ponieważ mm, chciałbym mieć zawodników, dysponować zawodnikami, którzy nieważne dla nich będzie, gdzie będą chcieli grać, tylko zaorają darń, będą mieli charakter, będą mieli charyzmę po to, żeby w zespole, w którym są, pokazać, że są tego warci i szybko wrócić na salony. Tyle na, na, na dzisiaj.
Do trenera Zalewskiego. W końcu nasi odpalili skutecznością.
Proszę.
Bo trzeba powiedzieć, że słyszy się, że ta gra jest zawsze dobra, tylko tej skuteczności czegoś zawsze brak. A dziś to naprawdę było... Ciągnęła ta machina.
No w końcu, bo, bo i w Limanowej też mieliśmy ze trzy cztery sytuacje stuprocentowe do strzelenia. Dzisiaj do przerwy też one były. Yy, w szatni wcale tak gorąco nie było. Tylko, tylko powiedzieliśmy sobie, że, żeby, żeby więcej tej zimnej krwi, więcej spokoju yy, przed bramką czy w polu karnym. No i to, to w całe szczęście w odpowiednim momencie zafunkcjonowało.
Ja mam pytanie do pana trenera e, z Motoru Lublin. Obserwowałem ten mecz. Jaki był powód e, zmiany tego zawodnika, e, blondynka szybkiego, tego, cały mózg waszej roboty?
Pańskim zdaniem. Zdaniem. Proszę?
Moim?
Pańskim zdaniem.
Tak.
Niekoniecznie muszę się z panem zgodzić.
No, ma pan rację, państwo rację.
Dziękuję, dlatego odpowiem takie moje zdanie, że powinien w tym momencie zejść.
Aha.
Dziękuję.
Dziękuję.
Proszę.
To wszystko? Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia.
Chociaż nie, bo już